Dzień dobry, zapraszam Państwa na kolejny odcinek magazynu Tydzień w powiecie. Kiedy występował w X Factorze, Tatiana Okupnik rzuciła mu się w ramiona, zaś Kuba Wojewódzki nazwał go facetem, który świeci w ciemnościach.
Paweł Biba Binkiewicz ma 29 lat i pochodzi z Grójca, z rodziny z tradycjami muzycznymi. Od 2008 roku jest wokalistą i gitarzystą w zespole Salt Hill, grając rocka, funk i jazz. Paweł śpiewa też w zespole Flying Umbrellas, kocha konie, wyścigi konne oraz fotografię i gminę Baruchowo, którą odwiedził po raz kolejny podczas imprezy zorganizowanej przez Klub Miłośników Suzuki.
Who I'm to do, how I to know who you are. In it's love as a biscuit.
Ja już tutaj byłem w wakacje, byłem też wcześniej w czerwcu na długi weekend Boże Ciało i byłem nawet nad tutaj jeziorami, takie czyste jest jedno, że tam się patrzy w wodę i widać dno. Naprawdę, to w szoku byłem, no.
Rozumiem, że polecasz gminę Baruchowo.
Tak, ja w ogóle wszystkim polecam tutaj, nawet jak jechałem wczoraj w sumie tu przyjechaliśmy, to tak patrzyłem na działki dookoła, czy są do kupienia i może ja kiedyś sobie kupię taką działkę, że tutaj będę mieć łódkę swoją i będę przyjeżdżać z dziewczynami jakimiś, no.
Niewykluczone, że gmina Baruchowo zyska więc kolejnego, coraz bardziej popularnego mieszkańca. Kariera Biby rozwija się bowiem błyskawicznie.
Moja kariera muzyczna się generuje tak, że ją sam generuję. Pracuję dzielnie, jeżdżę tam, gdzie wszędzie, gdzie mnie zapraszają. To jest ważne, tutaj wszyscy muzycy, tam gdzie was zapraszają, to wy jedźcie. Nie mówcie, że o, tam nie jadę, bo coś tam, bo mała miejscowość. Nie, trzeba jeździć wszędzie, kurczę, bo wszędzie są ludzie. No i pracuję nad płytą. Tutaj nie ukrywam, że to będzie moje takie dziecko pierwsze, nawet właśnie dbam o to, żeby ono było ukształtowane tak, jak ja tego sobie życzę i pragnę, bo piszę słowa, piszę muzykę, aranżuję razem z Adasiem, moim pianistą, utwory, więc pracujemy i już mamy 4 piosenki nagrane, kolejne 7 nagrywamy w lutym i mam nadzieję, tak kwiecień, połowa kwietnia będzie gotowa płyta i ja też mogę przyjechać tutaj grać koncert jak najbardziej, żeby się promować tutaj wśród ludności cywilnej i nie tylko.
Ostatniego Sylwestra Paweł spędził w Krakowie, występując wśród gwiazd w czasie sylwestrowej nocy. Zapowiada, że do Baruchowa wróci na pewno.
Aż 3 schetynówki będą budowane w tym roku w gminie Lubraniec.
Minister Administracji i Cyfryzacji oficjalnie zatwierdził listę schetynówek na rok 2015 w województwie kujawsko-pomorskim. Nowe drogi realizowane w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych powstaną również w powiecie włocławskim.
Lubraniec ma powody do dumy, ponieważ na tej liście znalazły się trzy ciągi komunikacyjne, które będą wykonywane w roku 2015. Jeden ciąg komunikacyjny jest to Przebudowa drogi od Lubrańca przez Redeczkalny do Kąkowej Woli. I tutaj głównym beneficjentem jest powiat, natomiast gmina Lubraniec i Brześć są partnerami.
Kolejna droga zaplanowana do remontu w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych to ciąg komunikacyjny Gołębin, Ossowo, Biernatki, Koniec. Koszt tej inwestycji to ponad 2,5 miliona złotych. Zostanie zmodernizowany ponad 8-kilometrowy odcinek drogi. W tym przypadku głównym beneficjentem jest gmina Lubraniec, powiat włocławski pełni rolę partnera.
I trzeci wniosek, który został złożony wspólnie z kolegą z Boniewa oraz z kolegą z Chocenia, jest to budowa ciągu komunikacyjnego, począwszy od Koszanowa poprzez Gołębin, Kaniewo, Kłobie, Wichrowice i do Chocenia. Ten odcinek będzie miał odległość 27 km. W przypadku na terenie gminy Lubraniec będzie pobudowanych prawie 11 km dróg.
W 2014 roku w ramach programu schetynówek na terenie gminy Lubraniec została przebudowana droga Lubraniec, Dobieżyn, Kazanie, Sokołowo, łącznie ponad 8,2 km nowej drogi, z czego 4,2 km to drogi gminne. Koszt przedsięwzięcia wyniósł 6 milionów złotych.
Nowy burmistrz Lubienia Kujawskiego wprowadza pierwsze zmiany.
Projekt budżetu na ten rok jest już gotowy. Radni ocenią go podczas najbliższej sesji Rady Miejskiej zaplanowanej na 30 stycznia. Równocześnie zmiany korzystne dla mieszkańców wprowadzane są w lubieńskim magistracie.
Zostało podpisane przeze mnie zarządzenie w sprawie zmiany godzin funkcjonowania Urzędu Miejskiego w Lubieniu Kujawskim. Od 1 lutego urząd będzie funkcjonował w godzinach 7:30, 15:30, z wyjątkiem wtorku, gdzie urząd będzie pracował w godzinach 7:30, 16 oraz piątku, gdzie urząd będzie pracował w godzinach 7:30, 15.
Wcześniej urząd pracował o pół godziny krócej. Nowe godziny urzędowania umożliwią interesantom lepszą obsługę. W życie wchodzi też nowy schemat organizacyjny urzędu.
W tym regulaminie takim najgłówniejszym etapem czy elementem, który chciałbym wprowadzić, jest utworzenie Wydziału Inwestycji, w którym byłyby osoby wspomagające na przykład przedsiębiorców z terenu Lubienia w wypełnianiu wniosków o dotacje unijne. Byłyby osoby, które pisałyby wnioski o dotacje unijne, tak abyśmy mogli z nich jak najszerzej korzystać w nowej perspektywie finansowej.
Nie jest wykluczone, że efektem tych zmian będą także niewielkie ruchy kadrowe.
Izbica Kujawska doczeka się nowego targowiska.
Utworzenie targowiska z prawdziwego zdarzenia to jeden z priorytetów nowego burmistrza na nową kadencję. Marek Dorabiała chce wykorzystać bogate tradycje targowe. Do Izbicy Kujawskiej w każdy czwartek po 10. dniu miesiąca przyjeżdżają kupcy nie tylko z najbliższej okolicy, ale również odległych miejscowości, takich jak chociażby Łódź. Niestety w tej chwili handel odbywa się w dość prymitywnych warunkach. Plac, na którym rozstawiane są stoiska handlowe, jest nieutwardzony, próżno tu szukać profesjonalnych stoisk i zaplecza sanitarnego z prawdziwego zdarzenia. Jest jednak szansa, że to się zmieni.
Będzie to możliwe przy udziale funduszy zewnętrznych. Mam plan, aby wystąpić o dofinansowanie z projektem o dofinansowanie tego przedsięwzięcia.
Targi w Izbicy odbywają się od 1394 roku. Prawo do ich organizacji zostało nadane na mocy prawa magdeburskiego.
Gmina Włocławek rozpoczyna działania, których pozytywnym skutkiem będzie zmniejszenie bezrobocia.
Gmina rozpoczęła już nabór podań. Mogą je składać wszystkie osoby chętne podjęcia zatrudnienia w ramach prac interwencyjnych i społeczno-użytecznych. Kolejnym etapem będzie zgłoszenie zapotrzebowania do Powiatowego Urzędu Pracy. W sumie na pracę w tym charakterze ma szansę 14 osób. Nabór będzie prowadzony w dwóch etapach.
Ponadto rusza również program Aktywizacja i Integracja, w którym udział będzie brało 6 bezrobotnych. Program będzie trwał 2 miesiące.
Urząd Gminy Włocławek będzie również brał udział w programie specjalnym, w którym przyjęte do pracy zostaną 4 osoby bezrobotne z terenu gminy. Osoby zatrudnione w ramach prac interwencyjnych zajmą się przede wszystkim pracami porządkowymi na terenie gminy.
Dobiegają końca prace przy modernizacji stacji uzdatniania wody w Osieczu.
Stacja w Osieczu Małym jest jedyną na terenie gminy Boniewo. Jej rola jest nie do przecenienia, bo stacja zaopatruje w wodę całą gminę. Generalna modernizacja obejmuje pracę w środku stacji, jak i na zewnątrz budynku.
Całkowicie ulega wymianie środek stacji, wszystkie urządzenia filtrujące wodę całkowicie zostały zmienione, także na zewnątrz została zmieniona stacja nasza, budynek został on zmniejszony, ale ocieplony, zmodernizowany, wymienione zbiorniki na wodę, całkowicie także zmodernizowane urządzenia, które czerpią wodę, czyli pompy. Praktycznie można powiedzieć, że to jest w 100% wymiana wszystkich urządzeń na stacji. No i idzie ten remont w stronę, żebyśmy mieli wszyscy jak najbardziej czystą wodę, dobrej jakości, no i jak najwięcej tej wody.
Modernizacja stacji pozwoli rozwiązać problem spadków ciśnienia wody oraz jej czasowych braków, które stawały się dokuczliwe, zwłaszcza w okresach letniej suszy.
Po to podjęliśmy tutaj działania Rada jeszcze w poprzedniej kadencji. Zgłosiliśmy taki projekt do właśnie środków unijnych. Tutaj mamy dofinansowanie 1 700 000. Całość inwestycji jest 2 miliony 200. Pozostałą część środków dokładamy z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, gdzie bierzemy pożyczkę też częściowo umarzalną na to zadanie. I to właśnie ma spowodować cała ta nasza wspólne działanie ze środkami unijnymi i tutaj praca tej właśnie firmy wyłonionej w przetargu, abyśmy mieli rzeczywiście stuprocentowe, a nawet więcej niż 100% zabezpieczenie w wodę, także w okresie, kiedy były taki czas latem, że musieliśmy wprowadzać pewne ograniczenia w jej rozdystrybuowaniu.
Zadanie dofinansowane w 75% kosztów kwalifikowanych ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz Rozwoju Obszarów Wiejskich.
Wspaniałe ciasta, drobne upominki i wyjątkowy występ, które zorganizowały dzieci, uświetniły Dzień Babci i Dziadka zorganizowany w gminie Lubanie.
W Lubaniu uroczyście obchodzono Dzień Babci i Dziadka. Dzieci z miejscowego przedszkola oraz uczniowie szkoły podstawowej w Ustroniu przygotowali atrakcyjny program artystyczny, wymagający wielu prób. Było jednak warto, bo babcie i dziadkowie zgromadzeni na widowni nie kryli wzruszenia.
Jestem mile zaskoczony, bo pierwsze co prawda z takim czymś się spotkałem, z tak pięknie zorganizowanym występem dzieci, szczególnie dzieci to tych najmłodszych. No i to, że ta pamięć o tych ludziach starszych, o dziadkach, o babciach, nie? I tak zorganizowanie, bo rzadko jest to, bardzo rzadko się zdarza, że możemy tak się spotkać, tak wymienić poglądy, nie, na sprawy.
Uroczystość została zorganizowana w Gminnym Ośrodku Kultury z inicjatywy pani wójt Larysy Krzyżańskiej.
Zostali zaproszeni uczestnicy koła Związków Emerytów i Rencistów, Koło Gospodyń Wiejskich oraz członkowie Związku Kombatantów.
Na gości czekały ciepłe napoje, owoce i pyszne ciasta. Każdy z uczestników otrzymał też miły upominek z podpisem pani wójt. Uczestnicy spotkania chętnie opowiadali o swoich wnukach.
Babcią zostałam w wieku 45 lat, no to automatycznie to było takie duże zaangażowanie, bo synowa była bardzo młodą osobą, no to automatycznie, a był w takim czasie się urodził, w stanie wojennym, no to było, trzeba było dużo energii. W tamtych czasach właśnie, ponieważ brakowało na rynku ubranek, no to ja Tę rolę spełniałam i szyłam, robiłam na drutach.
Władze Lubania w pełni doceniają to, co dla swoich wnuków robią dziadkowie.
Jest to bardzo ważne święto. Trzeba zawsze docenić babcie i dziadków, którzy opiekują się wnuczętami.
Spotkanie w Gminnym Ośrodku Kultury w Lubaniu było nie tylko okazją do obejrzenia pięknego spektaklu przygotowanego przez dzieci, ale również świetnym powodem do wspomnień oraz rozważań o tym, co naprawdę w życiu ważne.
Wnuczęta to jest chyba dar od Boga bardziej kochane niż dzieci, bo człowiek by, ja nie wiem, wszystko dał dla własnego wnuka. Dzieci może, no to jak był syn mały, to człowiek tak jakoś zapędzony pracą, teraz wolniejszy, to dla wnuka. Wnuk to jest wielki skarb.
Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia za tydzień.